W Sieradzu przed kolegiatą stanie pomnik upamiętniający ofiary katastrofy pod Smoleńskiem. Na razie zalana jest betonem dziura w ziemi, ale wkrótce zostanie zamontowany granitowy obelisk w kształcie skrzydła samolotu. Znajdą się na nim nazwiska ofiar katastrofy. Niektórym mieszkańcom Sieradza pomysł się podoba.
Dlatego, że jest duży zbiór ludzi, jest właśnie okazja upamiętnić to.
Więcej jest jednak przeciwników.
Tutaj nie było żadnej katastrofy przecież.
Czyli co, uważa pan, że nie powinno tu być pomnika?
No oczywiście, że nie. A dlaczego miałby być? Nic z tego nie rozumiem.
Nie, to nie jest dobre miejsce, to nie jest miejsce dla, dla pomników, tym bardziej, że to całe Stare Miasto jest zabytkiem, także nowoczesność nie bardzo tutaj.
Teoretycznie pomnik może stanąć w każdym miejscu. Jest elementem małej architektury. Wystarczyłoby więc zgłosić budowę do Wydziału Architektury Starostwa Powiatowego w Sieradzu.
Niemniej jednak z uwagi na to, że teren, na którym ma powstać ten element, ten pomnik, znajduje się w strefie konserwatorskiej i teren jest wpisany do rejestru zabytków, dlatego też wymaga pozwolenia na budowę, jak również decyzji konserwatora.
Decyzja jest pozytywna i pozwolenie na budowę starostwo wydać musiało. Wszystko jest więc zgodne z przepisami, nawet jeśli sieradzanom się nie podoba.
Nie, nie widzę potrzeby, żeby pomnik tu stanął. Jeżeli już pani poseł Grabicka chce upamiętnić w jakiś sposób, to jest tutaj ściana memorialna, na której mogłaby ufundować tablicę.
Na tej ścianie są już tablice upamiętniające zbrodnię katyńską, Sybiraków i ofiary drugiej wojny światowej. Sieradzanie uważają, że pomysłodawcy powinni zapytać ich o zdanie. Szczególnie, że w mieście jest już rondo imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Jest to tak charakterystyczne miejsce dla mieszkańców Sieradza, że tu w tym przypadku powinni się wypowiedzieć mieszkańcy Sieradza, czy w tym miejscu, czy możliwe, że w innym miejscu.
Na Facebooku pojawił się protest przeciwko takiej lokalizacji pomnika. Poparło go już prawie siedemset osób. Fundatorka pomnika, posłanka PiS Krystyna Grabicka zdecydowała, że nie będzie komentowała całego zamieszania.